Hejka widzowie!
Bo tam takie proste.
Dzisiaj będę jadła oto takie żelki, które się jakby ten obiera. Tutaj jest na obrazku nawet i to takie słodkie. Tak, oto, nie mogę wam tak pokazać. Takie. Kamerzysta, dalej idź. W miejscu. Tak. O. Dobra. I będę teraz otwierała. Trzy, dwa, jeden. Dobra. Najpierw ja. Ale pachnie.
Teraz kamerzysta. No ja tam nic nie czuję. Takiego, nie wiem, perfumy.
No troszkę taki melon. O my g, ile tego jest, popatrzcie.
O.
Dobra. Patrzcie, to jest takie...
Kamerzysta.
A czekaj, najpierw ja muszę. To się odbiera na pewno? No ale weź równo <laughs> kamerzysta. To się odbiera.
Tutaj papierki.
To jest takie... Tutaj papierki. Dobra, ale to się... To się obiera, to jest takie kwadratowe. Myślałam, że to jak na obrazku takie...
To się pije?
Nie, to, to wygląda jak na obrazku, jak się...
A może kamerzysta jedno?
Ten, że takie koło, a to, to nie jest koło.
A mogę jedno?
No. I skóra jest dobra. I tu się na pewno obiera.
To się skóruje?
No. Dobra skóra jest. Ale... No Oli, wysypałeś mi!
<laughs> Sorry.
Wszystko! Dobra, nieważne.
Ja tu jedną ręką operuję.
Były jeszcze ten... Ech, jak ty... Patrzcie. Fajnie. Patrzcie.
A to ze skórką się je?
Nie.
Nie?
<laughs> Ja co? Chcesz? Patrzcie.
To!
Obrałam.
To takie gówno.
Ale dobry żelek.
Powąchajcie, widzowie. Oj.
Aha.
<laughs> Oj, mam teraz w piachu.
<laughs> Fu. Bardzo słodki i to bardzo.
Ej, skórka dobra jest.
No wiem. Ej, skórka osobno może się je. Dobra. Widzowie. Skórkę chyba się osobno je.
Napiszcie w komentarzu.
Skórkę teraz. Napiszcie w komentarzu, czy to też jedliście, bo było jeszcze mango.
A dobra.
No, patrzcie. Tak.
A teraz mój opening telefonu, widzowie. Wbijajcie na kanał Ma- Mateusz Obuchowski.
Alismana. Pa, widzowie. Polecam te żelki. One są bardzo dobre. Było jeszcze mango.
A mogę jednego jeszcze?
Dobra. Dobra, pa!
O, a za, a za ile? Za ile kupiłaś?
Siedem. Pa, widzowie!
Gdzie?